Słuchając w ostatnich dniach tekstu Ewangelii, widzimy konflikt narastający pomiędzy Jezusem a Żydami. Jezus dzisiaj mówi, że jest światłością świata i przyjęcie Jezusa jest naszym obowiązkiem. Jezus pragnie, abyśmy Go przyjęli, abyśmy przyjęli Jego słowo. Dlatego też zwraca się z podobnymi słowami o przyjęciu do Żydów. Część z nich, część Żydów nie chciało przyjąć Jezusa, bo mieli zamknięte serce. Dzisiaj jest bardzo podobnie. Wiele osób również odrzuca Jezusa i nie chce Go przyjąć, bo mają swoje serca zamknięte na Jego słowa, ale również i na Jego działanie, które trwa nieustannie w Kościele, ale i nie tylko. Jezus działa cały czas. I czy ja Go przyjmę, zależy tylko i wyłącznie ode mnie, na ile pozwolę otworzyć swoje serce, na ile otworzę swoje serce i wsłucham się w słowa Jezusa i przyjmę Jego słowa do swojego życia i zacznę nimi żyć. Jezus zaprasza nas do współpracy i zaprasza nas, abyśmy otworzyli się na Niego, przyjęli Go w swoim życiu i poszli Jego drogą. Czy tak uczynię? Zależy to tylko i wyłącznie ode mnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.